Witam wszystkich. Jakiś czas temu obiecałem Wam konkurs, no a że końcówka roku zbliża się już nieubłaganie, no to najwyższy czas takowy zorganizować. Tutaj obok mnie jest część nagród, które udało mi się pozyskać od sponsorów lub zakupić we własnym zakresie, tak żeby można było to rozdać właśnie dla Was, jako podziękowanie za, e, jakby nie było, rozwój mojego kanału na YouTube. Zresztą grupa również się rozrosła i to dość mocno. Ogólnie ten konkurs ma być formą podziękowania ode mnie dla Was, za to, że jesteście, za to, że yy, jestem, nazwijmy to, coraz większy, jeżeli chodzi o zasięgi YouTube'owe i ogólnie no, za to po prostu, że jesteście i pomagacie mi e, piąć się ku górze. Więc to jest moja forma podziękowania dla Was. Jeżeli chodzi o zasady konkursu, to one są banalnie proste, bo takie chciałem, żeby były, żeby jak największe grono Was jako użytkowników mogło z niego korzystać. I powiedzmy sobie szczerze, praktycznie już zrobiliście wszystko, co jest potrzebne, żeby brać w nim udział. Konkurs polega na tym, że po prostu chwalicie się swoją najlepszą, najładniejszą wykonaną pracą remontową w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na moim profilu na Facebooku Daven Wykończenia. Tam będzie osobny post konkursowy i właśnie w tym poście, w komentarzach jedna osoba na jedno zgłoszenie może publikować maksymalnie do pięciu zdjęć z danej realizacji i inne osoby poprzez lajki będą mm, tak jakby oceniały, która praca jest najładniejsza, najlepsza i tak dalej. Osoby, które uzbierają najwięcej tych lajków, a lajki z zdjęć się sumują, po prostu wygrywa. Są trzy miejsca przewidziane jako zwycięskie i jak dla mnie no, ten konkurs jest banalnie prosty. Jedynie co musicie zrobić, to e, zasubskrybować kanał, jeżeli ktoś tego nie robi, Daven Wykończenia, i wkleić te zdjęcia do postu, no i potem czekać, najlepiej rozpromować to, bo to nie ma co ukrywać, że im więcej e, znajomych i tak dalej polubi wasze zdjęcie, polubi waszą pracę, no to większe szanse macie na mm, nagrody, taka jest prawda. Od razu zastrzegam, do tego konkursu jest napisany regulamin, będzie on w opisie mm, postu. I prosiłbym, bo ja wiem, że ja go chciałem zrobić, ten konkurs jak najbardziej prosty, przystępny i tak dalej. Wiem, że te lajki można kupić, ja też nie jestem głupi, jestem po informatyce, więc wiem, że są strony, gdzie można, możecie to dokupować i tak dalej, ale to również da się sprawdzić. I naprawdę, ja bym chciał, żeby To było podziękowanie, uczciwe podziękowanie z mojej strony dla Was i no nie ukrywam, też oczekuję e, uczciwości z Waszej strony, więc miejmy zabawę mm, obopólnie z tego konkursu. A jeżeli chodzi o nagrody, w ogóle pamiętajcie, żeby przeczytać regulamin, to nie ma nic skomplikowanego, ale żeby potem nie było jakiejś dziwnej treści niespodzianek. Ale jeżeli chodzi o nagrody, to są trzy miejsca. W y, konkursie będzie, w regulaminie konkursu jest wszystko opisane, powiedzmy za pierwsze, drugie i trzecie miejsce z podziałem, ale w tym filmie chcę Wam ogólnie pokazać, jakie są nagrody i co można wygrać. Pierwsze miejsce, albo inaczej, zanim Wam powiem, co jest za pierwsze, drugie i trzecie miejsce, powiem Wam, jakie części są wspólne, bo takie też są, żeby się nie dublowało w materiale. Pierwszym to są, ja Wam wszystkiego nie będę pokazywał, to są gadżety od firmy Botament i Sopro. To są spodnie, jakieś koszulki i tak dalej. No ogólnie gadżety, które e, pozyskałem od sponsorów. I co jest bardzo fajne, gdzie to jest? Ja to może gdzieś tam tu wyciągnę Wam jedną. I co najlepsze, bo na tym mi bardzo zależało, to udało się pozyskać trzy takie sztuki poradników Sopro w wersji dziewiątej. Jeżeli ktoś się zajmuje glazurnictwem, płytkami, to te poradniki są genialne. Zresztą chyba to są ostatnie trzy, które były luźne, e, dostępne w Polsce, bo to już było ściągane przez przedstawicieli technicznych i tak dalej. No bo ja lubię papierowe rzeczy i ja wiem, jest elektronika i tak dalej, ale jednak taka książeczka na spokojnie do poczytania wieczorem jest genialna. I tak jak mówię, są gadżety, są wreszcie, ja wiem, sporo ludzi się pytało, szczególnie na Instagramie, o kubeczki firmowe, no więc moje kubeczki też są. Są kubeczki z Botamenta. Nie będę wszystkiego może wypakowywał. Gdzie to jest? Dobra, nie będę rozpakowywał, niech ma radochę ten, kto wygra, bo to jest kubeczek. I a więc tak, pierwsze miejsce, oprócz... Właśnie te gadżety są w wszystkich trzech miejscach, w sensie są dodawane do każdego e, miejsca e, jako podstawa. Pierwsze miejsce to jest przyssawka próżniowa Grabo. Tak jak mówię, jeżeli ktoś się orientuje yy, albo ktoś pracuje przy płytkach, no to pewnie wie, co to jest i co to potrafi. Genialna sprawa. To się udało dorwać od sponsora Centrum Techniki Diamentowej, za co naprawdę wielkie dzięki, bo to jest konkret sprzęt. A więc to jest za pierwsze miejsce.
Standardowe gadżety, o których mówiłem, ja to będę odkładał, bo ja się potem w tym pogubię, gdzie co do jakiego miejsca należy. To też, tak jak mówiłem, takie są torby z gadżetami od Sopro, więc troszkę tego jest, żeby nic nie rozbić. Oraz za pierwsze miejsce, czego wy teraz nie zobaczycie, ale to jest przede mną, a mianowicie zestaw skrzyń Qbricka, tych nowych, czerwonych, bardzo fajny zestaw. Więc za pierwsze miejsce, jak dla mnie, taki fajny, konkretny zestawik, z którym naprawdę można co nieco podziałać i to na robocie, jeżeli chodzi o przyssawkę, i to i jeżeli chodzi o organizację pracy na skrzynkach, więc to jest pierwsze miejsce. Miejsce drugie to jest oprócz gadżetów od Sopro i Botamentu taka poziomica laserowa firmy PRO. Wiem, że w tym roku na nią był taki dość duży boom. To jest wersja osiemdziesięciocentymetrowa. Zaznaczam, że jeżeli chodzi o na przykład poziomicę, Grabo i takie inne rzeczy, ja tego nawet nie rozpakowywałem, tak żeby osoba, która to wygra, miała własną radochę z yy, uruchomienia tego i tak dalej. Więc to jest za drugie miejsce. Dodatkowo dalmierz, to się każdemu przydaje. Laser. Coś, co naprawdę w tym roku dla mnie robiło robotę, bo cały rok z niego korzystałem, to jest pistolet do silikonu Tajimy i on tutaj ma taki fajny przełącznik. Polecam sprawdzić, jeżeli go wygracie. Zobaczcie, co potrafi taki, taki niepozorny pistolecik. I rzecz, którą również zakupiłem sobie w tym roku i jestem mega z niej zadowolony, to jest kabura na nożyk Tajimy oraz taki nożyk z Tajimy. W połączeniu, tylko musicie sobie mieć pasek na robocie do spodni, ale to jest genialna sprawa. Jak się przyzwyczaicie do tego, to zawsze to będziecie mieli pod ręką. To jest genialna sprawa. To są nagrody za drugie miejsce, trzecie miejsce, znowu gadżety i dodatkowo zestaw bitów z PRO w takiej fajnej mm, skrzyneczce. Zestaw wierteł Milwaukee do metalu, bardzo fajny również w skrzyneczce. Kubek termiczny, jak widzicie, z Milwaukee. I, i, i gdzieś mi się tutaj część rzeczy zapodziało. O, i tutaj taki podstawowy zestaw do suchej zabudowy, jak, e, jak się to nazywa fachowo? Strug metalowy do płyt gipsowo-kartonowych. Człowiek się uczy całe życie. Dla mnie to był zawsze hebel do płyt.
To samo, tylko w wersji kątowej, że nie musicie już nożykiem sobie ścinać na czterdzieści pięć stopni. Też ułatwia robotę. I taki nożyk do płyt. Tak jak mówię, taki podstawowy zestaw do suchej zabudowy. Jak dla mnie fajne nagrody. Zresztą dajcie znać w komentarzach, czy nagrody Wam odpowiadają. Zresztą muszą Wam odpowiadać, bo takie udało mi się ogarnąć. Tak jak mówię, część nagród dostałem od sponsorów, część nagród kupiłem z własnej kieszeni. Tak jak mówię, tak, żeby Wam podziękować za Wasz wkład w rozwój mnie, mojego kanału i ogólnie całej tej społeczności, która, nazwijmy to, już toczy się dookoła mnie. I to jest po prostu w ramach podziękowania. Jak widzicie, temat jest na tyle poważny, że odwaliłem się w koszulę, a tak na poważnie to po prostu nagrywam to przed wyjściem na imprezę. Jakoś trzeba wyglądać. Ja tam nigdy ładny nie będę, nie byłem, nie. I nawet nie planuję być, ale jakoś trzeba zawsze wyglądać, więc konkurs rozpoczyna się wraz z publikacją tego filmu. Pamiętajcie, żeby przeczytać regulamin, żeby później nie było jakichś niedomówień i tak dalej. Miejmy jeszcze raz, tak jak wspominałem wcześniej, obopólną radochę z tego, że się będziemy, czy będziecie się chwalić swoją robotą z możliwością wygrania nagród, więc to by było na tyle w tym filmie i widzimy się w następnym. Na razie.